Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. Wiecie co? Ostatnio odkryłem, że mam stanowczo za dużo tajemniczych saszetek do zrecenzowania. I zrobienie ich wszystkich zajmie mi trochę czasu. Więc, żeby przyspieszyć ten proces tam, gdzie to możliwe, postanowiłem, że będę recenzował dwie naraz. Dlatego dzisiaj pierwszy odcinek tego typu robimy podwójną saszetkę z LEGO Minifigures serii czwartej. I nie, tym razem już nie ma sensu gadać o tym, jak te saszetki wyglądają z zewnątrz, także myślę, że od razu przejdziemy do rękoczynów i dostaniemy się do figurek schowanych w środku. Saszetka pierwsza. A jej zawartość to... katalog, tak, to się przyda, a poza tym... O, to wygląda jak krasnal z wędką. Mało tego, to jest krasnal z wędką. Ciekawe, co skrywa druga saszetka. Druga saszetka. A w niej znajdziemy ponownie katalog, ale oprócz niego... O, to z kolei wygląda jak pani na łyżwach. Tak, to ona we własnej osobie. A więc tak wyglądają nasze dzisiejsze łupy i myślę, że najpierw zajmę się krasnalem, bo w końcu on został znaleziony pierwszy. A oto nasz krasnal w całej swej przybliżonej osobie. I o wow, ale spora wędka! Właściwie to po co krasnalowi wędka? Musicie wiedzieć, że rozróżniam krasnale i krasnoludy. Krasnale to takie istoty, które mieszkają w lasach, ewentualnie w naszych ogrodach, które dbają o zwierzęta, o las, o środowisko. Krasnoludy to takie bardziej twardzielowate istoty z fantasy, takie jak w Władcy Pierścieni. I one, tak, z nimi mógłbym sobie wyobrazić wędkę, bo potrzebują łowić, potrzebują się najeść, żeby być silne. Krasnale i wędki jakoś w mojej głowie nie współpracują, choć trzeba przyznać, że jest to ładna wędka. Już pomijając jej sam rozmiar, jest fajna, bo ta część i ta część to dwa niezależne elementy. Ten udaje drewno i to całkiem nieźle, a tu mamy sznurek z przyległościami, czyli jak sądzę wabik albo haczyk i szpula.
I jak widzicie, sznurek jest autentyczny, ale taki średnio plastyczny. Jak będziemy chcieli go ściągnąć w dół, to on będzie miał na ten temat własne zdanie, także trzeba nad tym popracować, chyba że komuś to nie przeszkadza. Ale i tak ten element zaraz zabiorę z ręki naszego krasnala, by przyjrzeć mu się z bliska, bez żadnych problemów dla moich ustawień ostrości. A oto krasnal jeszcze bardziej z bliska i już widzę tu parę ciekawych elementów. Pierwszym z nich chyba będą te skrócone nogi, które teraz tak spopularyzowała seria Władca Pierścieni Lego. Jest to jeden kawałek plastiku bez żadnych punktów ruchu i dzięki temu osiągamy figurkę trochę niższą od standardowych ludzików Lego. Choć nie wszystkim będzie się podobało to, że w ten sposób figurka traci na dynamizmie, jeśli można tak mówić o Lego. Mamy też ładny kubraczek, czy cokolwiek to jest, którego górę zasłania broda, a którego tyłu nic nie zasłania, bo tył jest pusty. Sama broda jest fajna, wydaje mi się, że taka też będzie używana w potencjalnych zestawach ze Świętym Mikołajem. Jest taką ciekawą mieszanką plastiku i gumy, jest miękka, ale trudno określić, co to dokładnie jest. Mamy też czapeczkę, która jest zielona i która niestety już zawsze, zawsze będzie mi się kojarzyła z Papą Smerfem albo z dowolnym innym Smerfem. Ten kształt jest po prostu zbyt charakterystyczny. I mamy też oczka, ładnie zarysowane brwi, zmarszczki. Ciekawe, jak to wygląda po zdjęciu brody. I co ciekawe, bez brody ta figurka podoba mi się o wiele bardziej, bo zabieramy trochę przestrzenności z góry głowy, ale zyskujemy ten bardzo ciepły, sympatyczny uśmiech, który chcielibyśmy widzieć na twarzy wszystkich starszych ludzi. No i też w sumie odsłaniamy trochę ten kołnierz, ale ten uśmiech i tak jest ciekawszym elementem, który odsłaniamy. I w tym przypadku nie ma nadruku z tyłu, ale mamy ten fajny uśmiech. No, to teraz czas zająć się łyżwiarką. A uwierzcie mi, naprawdę jest się czym zajmować. Będę z wami zupełnie szczery, łyżwiarka wgniotła mnie w fotel. Jest tak fajna. Choć po prawdzie same łyżwy mają na to najmniejszy wpływ i to, co jest ponad nimi, ma prawdziwe znaczenie. Ta figurka jest po prostu śliczna. Dobra, w pierwszej chwili pomyślałem, o kurczę, Lady Gaga na łyżwach, ale tak, to jest gwiazda na lodzie. I naprawdę dobrze się spisuje w tej roli. Jest tyle fajnych elementów. W sumie to z tego wszystkiego najmniej podoba mi się jej głowa, dużo szminki, dużo makijażu, tak, prawdziwa uroda tutaj przebija, nie ma co. I od razu powiedzmy sobie, nie, z tyłu nic nie ma.
I teraz tego nie zamontuję z powrotem. Udało się. Ta czupryna też jest naprawdę ciekawa, jest bardzo przestrzenna, nawet nie spodziewałem się tego, gdy patrzyłem na zdjęcia, ale tak, mamy tu kilka różnych elementów naraz, także tak, fryzura gwiazdy jak najbardziej. Dalej mamy korpus, który jest bardzo ładnie pomalowany, głównie na niebiesko, ale mamy też gwiazdę i coś, co wygląda jak cała masa miniaturowych kropek albo wręcz gwiazdek w kolorze srebrnym. I tak widzimy, że jest to pani. Co ciekawe, podobny nadruk mamy też z tyłu i co mi się naprawdę, naprawdę spodobało, jest to, że jej strój ma tylko jeden rękaw, także tutaj mamy niebieską rękę, a tu już mamy całkowicie żółtą, symulującą odsłonięte ramię. Fantastyczne. A dalej mamy na dole spódnicę z materiału. Bardzo fajnie pomyślana, wcale nie taka trudna do założenia, a bardzo dużo daje tej figurce. I nasza figurka może ruszać nogami, gdy ten bajerek jest zamontowany, tak do przodu, jak i odrobinę do tyłu. Jednak mimo wszystko w tym miejscu suknia schodzi najniżej, także mobilność jest trochę ograniczona, ale i tak jest to bardzo fajny pomysł. I tak, gdyby ktoś był ciekawy, nasza łyżwiarka nosi bieliznę. Zadowoleni? Nie wracam do tego elementu. Także ogólnie tak, łyżwiarka jest super i jestem bardzo zadowolony, że na nią trafiłem. Choć w przypadku tej figurki bardzo wyraźnie widać, że dodanie podstawki było raczej procedurą standardową, dzieloną ze wszystkimi pozostałymi minifigurkami w tej serii, a nie czymś, co ma praktyczne zastosowanie do naszej gwiazdy na lodzie. Póki ma te łyżwy na swoich nogach, nie ma potrzeby, żeby używała podstawki. I nadszedł czas na porównania. Idąc od lewej do prawej, Skate z serii czwartej, nasza łyżwiarka, Kleopatra z serii piątej i nasz Krasnal. I dorzućmy do tego jeszcze Autobota Perceptora z Transformers Kre-O i wesołego pingwinka z Littlest Pet Shop. I nie zapominajmy oczywiście o powszechnej puszce picia i o potężnych dwóch złotych. Podsumowując, dziś trafiły mi się dobre łupy. I o ile Krasnal jest w porządku, tak łyżwiarka jest fantastyczna i gdybym miał polecić szukanie którejś z tych dwóch figurek, to właśnie ona byłaby tą figurką. Naprawdę jest super. I to już wszystko na tą wideorecenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.